Cześć, tu kam szesnaście YouTube. Proszę o subskrypcję. A to będzie taki krótki filmik z no po prostu z mojego stanowiska. No to tak, pierwsze. Mam myszkę na takiej podkładce. Myszka, no zwykła myszka. Powa- pokażę. Odbija od światła. Ale tam klawiaturka wygląda na fioletowy, ale to jest po prostu niebieski. Avenger. Polecam tą firmę. Robi naprawdę bardzo fajne klawiaturki. Naprawdę mi się gra. No, w, na przykład teraz mam włączonego farminga. No. To nie wiem, o co o nie chodzi. I naprawdę ta firma jest no fajna. Jestem zadowolony z niej. Kolejna rzecz. Komputer. L G tutaj ma e, pokazywane światełko. Tu ma wiatraczek. Widzicie, jak się kręci? O, tu ma to płótno wiatraczka. Wiatraczek i to jest tak. Siatka jest jest pierwsza. Później jest takie, o właśnie takie cyk, cyk, takie duże. I później, no nie. No, jest wiatraczek. Czerwony ma obłotki. I co najlepsze ma o, to. To jest normalnie fajne. No. Monitor też jest L G. I jest naprawdę fajny. O, logo dwa tysiące siedemnaście. No jest, jest po prostu fajny. No, aha, i będę. I powiedzcie mi w komentarzach pod tym filmikiem. Yy, będę tak nagrywał, wiem jedno, będę nagrywał farminga pod i tak. Wiem jedno. Kto by chciał na przykład już nie siedemnastkę, a dziewiętnastkę. To by było już mega, prawda? No to dawajcie łapkę w górę, subskrypcję.
I komentarz. Tak, Kam chce mieć nowe filmiki na przykład. A, i będę nagrywał Euro Trucks też, Bus Simulator osiemnaście i inne. I dostanę, kupię go sobie, no, już wiem, że będę go miał w grudniu, bo są święta, dostanę go. No i jak go dostanę, no to od razu po rozpakowaniu go po prostu dam go i będzie naprawdę, no naprawdę będzie tak me-, o, sorry, tak będzie mega, że będziemy grać i, o, i oczywiście tak, jak zacznę grać w farminga, to macie mi mówić, co mi robić, co mam kupować, sprzedawać. Oczywiście ja też będę mówił, e, no wiecie co będę. Będę też pokazywał e, ten, też będę mówił e, w komentarzach, czy chcę, czy nie na filmikach. E, no czy się na przykład zgadzam. No bo na przykład na początku będą tam, nic nie będzie i wiem co zacznę. Zacznę od hodowli koni, bo tam są konie.